No i siemaneczko, widzimy się już w Masterze. I miałem ostatnio takie przemyślenia, że high elo to jest po prostu niewolnictwo. No bo jak w diamencie wystarczy, że zagramy jedną grę na tydzień, żeby nie spaść z rangi, no to w Masterze jest już to jedna gra dziennie. Ale jak trzeba, to trzeba. Kiedyś to wyglądało tak, że się wbijało rangę na początku sezonu i do końca sezonu się chillowało na S-sie, ale no aktualnie 3 splity na sezon, jeszcze te banquet game'y, po prostu jest się niewolnikiem tej gry. Dobra, mamy gierkę w końcu. Dobra, mamy sporo AP damage'a, więc moglibyśmy coś AD spikować. Może tak zrobimy, jakaś Tristana. No, gramy na Grandmastera, co w sumie jest dość ciekawe, no bo ja mam chyba z 40 LP, a Grandmaster jest od 600 chyba, więc <laughs> różnica jest spora. Nice. Co ja tu chcę grać? Nawet nie wiem, dawno nie grałem na LeBlanc, aczkolwiek jest mocna aktualnie. Na razie sobie będziemy puszować chyba. Level trzeci. Ładnie. Fuck, skancelowałem autoatak. Przesunę się trochę w stronę topa, bo Xin był na bocie, więc stąd będzie łatwiej uciec. Nie przewidziałem, że mnie w ogóle skankuje, jak będę tak daleko. Zobaczmy, co tu się dzieje się. Spoko. Teoretycznie nie musiałem tam iść, no ale z drugiej strony nie było co robić na midzie, więc tam też mógł dojść Xin. Już by było wtedy 3 na 2. Dobra. Trochę zamulił tym tam kęczem, no ale trudno. Nie no, ja nie mogę tam pomóc, niestety.
An ally has been slain. An ally has been slain.
LeBlanc pewnie na bota idzie. No właśnie.
Ally has been slain.
No ale mój team się <laughs> nie cofa, mimo że im spam pinguje.
Ups. No shit. Unlucky.
Enemy killing spree.
<laughs> Zmarnowała flesza. Ale się dzieje. Jednak ma 3 kile. Nie wiadomo skąd, nie wiadomo dlaczego. Następuje się tu.
You have slain an enemy.
Dobra. Nice. O. Dobra, ja puszuję.
Killing spree.
Idą na wojdy, ale my już je zrobimy. Tylko żeby nas nie zabili jeszcze.
An ally has been slain.
Nie no, co jest? Czemu on umiera? Blisko.
Enemy has been slain.
Co to jest? Co się stało? A ja sobie zgankuję topa może.
An enemy has been slain. You have slain an enemy.
150 golda? Dajcie coś więcej.
An ally has been slain.
W ogóle zapominam czasem grając Tristaną, że mam tego Demolisha, no bo jak jesteście na max range'u, to on nie ma zasięgu. I trzeba pamiętać, żeby trochę bliżej przyjść.
An ally has been slain. Your team
Dobra, zostanę na topie, bo tutaj ten typ będzie puszował chyba.
has destroyed a turret.
Lecimy.
Killing
No shit. No <laughs> nie. Się wjebałem.
down. Enemy has been slain.
Ładnie wleciał ten Panteon i Heralda bierzemy chyba.
Enemy rampage.
Dobra, nie mają topa. To zawsze jest plus. Ładnie. Dobra, lecimy. Auć.
An enemy has been slain.
<clears throat> No, gierka jest mocno close.
Enemy is godlike.
Dobra, puszuję dalej w sumie.
An ally. An enemy is legendary. Your team has destroyed.
Dobra, idą już do mnie, więc się cofam. Fuck.
An ally has been slain. An enemy has been slain. An ally has been slain. Double kill. Enemy triple kill.
No, słabo to wygląda. Kurde, mogłem tam iść, ale nie wiedziałem, że oni są na takim low aż. <laughs> No, tornado na łeb. Nic nie mogę zrobić. Ładnie.
Shut down. An enemy has been slain. Ally has been slain. You have slain an enemy.
Ładniej.
Your team has destroyed a turret.
Dobra, bierzemy inkubator i spadamy.
Your team.
Teraz jakiś defense by się przydał na tą LeBlanc, żeby ona mnie nie one-shotowała, więc to muszę wziąć.
Wydupiaj. Ej, co jest? Zostawcie mnie. I co, wygraliśmy grę? Chyba nie. Hehe. Nie skończymy tego raczej. Ja już tam nie dobiegnę, ci się respawnują za 15 sekund. Z tym itemem na Tristanie macie po prostu cały czas to Q praktycznie. Oh shit. Musimy zaczekać na wave'y na topie i na midzie. Jeśli są daleko, to oni mogą w piątkę tutaj bronić bota, a jeśli przyjdą te wave'y, to będą musieli jakoś się podzielić. Więc w takich sytuacjach po prostu trzeba być cierpliwym. Nie no, ja bym puszował dalej, a nie szedł na jakiegoś barona. Dobra, może teraz stepuję na bota. Ta, jolo. Nawet jak mnie zabiją, no to mój team bierze barona za to. Dobra, luz. Worth it. No, nie jest ten mój team zbyt sprytny. Dobra, jakoś na laku łapaliśmy. Dobra, chyba GG, co? Nie wiem, czy to skończymy, jeśli nas one-shotuje LeBlanc. Nie no, to się nie uda skończyć.
Tak się zesplitowaliśmy. Amumu poszedł po LeBlanca, a my puszowaliśmy inhibitor. Niedobrze. Auć.
Ally has been slain. Enemy double kill. Enemy triple.
Nie wiem, czy to wybronię. Wątpię. Jeszcze fajnie, jakby Kajsa przyszła, a nie afkowała. No, nieważne. No, raz się wygrywa, raz się <laughs> przegrywa niestety. Team Cap. Minus 20. Nice. No dobra, dzięki za oglądanie. Elo.